Założeniem tego projektu było przekazanie i w miarę możliwości nauczenie uczestników, żeby zobaczyli, jak się wykonuje jeden z najstarszych instrumentów dętych, który był używany dawniej przez rybaków, a mianowicie bazuna. Bazuna była jako sygnałówka, jest to instrument dęty. Był używany przez rybaków w czasie połowów, gdy była gęsta mgła, gdy noc była ciemna, bezgwiezdna, bez księżyca, no to wtedy rybacy kaszubscy, którzy wypływali na jeziora, porozumiewali się za pomocą dźwięków wydawanych z tych instrumentów drewnianych. Tutaj mam taką bazunę, która została wykończona i zrobiona na tych warsztatach, ale w ogóle to rybacy używali właśnie bazuny krótkiej, tak zwanej knupiczej, czyli chłopięcej. Była ona w czółnie, czyli była zawsze mokra, ciężka i wtedy wydawanie dźwięków przy takiej długiej koncertowej, jak my dzisiaj używamy, po prostu nastrajałoby trudność. Dlatego te dawniejsze, krótkie były wykonywane do dziewięćdziesięciu centymetrów. Bazuna była uważana za sygnałówkę. Używano ją jeszcze do ogłaszania pożarów, wzywania strażaków do akcji gaśniczych, ale w czasie wojny po prostu przez okupanta było używanie jej zabronione, dlatego że myśleli, że my posługujemy się specjalnym kodem dźwiękowym, no i wtedy oni po prostu zabraniali używania tej. I ona właśnie wtedy tak po prostu umierała śmiercią naturalną. Była ona wykonana z drewna, w związku nie była trwała. Gdy ona gdziekolwiek leżała, mogła po prostu ulec degradacji, czyli mogli ją robaki, korniki mogły ją zjeść, albo po prostu, jak była już bardzo zużyta, po prostu no, zniszczyła, jak ma Kaszebie gôdómë, po prostu strapiała. I, i one zostały po prostu wyparte, już nie było ich w użyciu, ale Po wojnie bazuna wróciła do łask. Była ona wykorzystana przez zespół pieśni i tańca Kaszuby w Kartuzach. Właśnie taką bazunę też wykonał Augustyn Mielewczyk. I to ona wtedy właśnie służyła, ona była jako pierwsza pokazywana w czasie występów zespołu Kaszuby. Ale nie tylko my, Kaszubi, mamy takie drewniane, dęte instrumenty. Górale, którzy wypasają owce na turniach, na górach, na halach, to żeby odstraszać wilki albo wzywać pomocy, używali o wiele, wiele dłuższych trąbit. Taka trąbita jest bardzo długa, dochodziła nawet niekiedy do trzech metrów, do czterech metrów, zależy kto jaką miał, jaki donośny głos. W górach echo roznosi się bardzo mocno, także nawoływanie było tam koniecznością, jeśli chodziło o odstraszanie wilków albo wzywanie pomocy w razie jakiejś, jakiegoś nieszczęścia, jakiejś tragedii. Na Podlasiu Podlasiaki używali troszeczkę innego, ale też wykonane tą samą techniką instrumentu, który zwie się ligawka. A tam z kolei ona była używana w okresie adwentowym. Odtrąbiano codziennie rano przez okres adwentu, właśnie grając na tych ligawkach. Było to na całym Podlasiu słychać dźwięk tych pięknych, drewnianych instrumentów. Również tak samo jak nasze bazuny po prostu były po wojnie zagubione i tam dzięki dyrektorowi Uszyńskiemu, dyrektorowi Muzeum Rolnictwa, zostało te instrumenty przywrócone do świetności i dzisiaj również ogłaszają adwent, grając na ligawkach. Jeszcze odrębnym takim instrumentem, który jest również tą techniką wykonany, są to rogi. Jest to, ten tutaj róg jest akurat z gór, również używany jako sygnałówka do nadawania dźwięków czy odstraszania. Była ona krótsza, wygodniejsza i górale pasąc mieli ją na paskach, mogli ją przez ramienie przerzucić i oczywiście nadać sygnał wzywający pomocy czy odstraszać właśnie wilki.
Jeśli ktoś otrzymał róg zwierzęca, tak jak, jak tutaj jest, jest to róg z bydła, jest to z rasy francuskiej, tej Limousin, to można było właśnie zrobić taką sygnałówkę. Niektórzy przypisują to prototypowi waltorni. Jest to wykonany z rogu. Już kształt jest nadany przez naturę. Po założeniu ustnika można było również dać sygnał. No i takie właśnie dęte instrumenty. Oczywiście ten tutaj jest z rogu, nie z drewna. No i takim koncertowym bardzo jest róg, ten, który tutaj mam. Jest to róg najdłuższy. Liczy on aż trzy metry trzydzieści centymetrów. Jest to jeden z największych rogów, które kiedykolwiek grają na jakich festiwalach. Ten róg jest też wykonany tak samo jak na warsztatach żeśmy pokazywali. Muszę jeszcze wspomnieć tradycję, którą kultywujemy jako grupa folklorystyczna Pleskota. Pierwszego stycznia zawsze w południe o godzinie dwunastej na Wzgórzach Chmieleńskich, dzisiaj na Kamiennym Parku. Nas jest ośmiu, niekiedy dziesięciu, zależy jak kto ma czas. Przychodzimy i równo z wybiciem kościelnych dzwonów w Chmielnie zaczynamy odtrąbiać nadejście nowego roku.
Chciałem jeszcze nadmienić, że projekt, który został zrealizowany dzięki pani dyrektor Domu Kultury w Chmielnie, pani Edycie Klasy, chciałem podziękować bardzo za tą piękną inicjatywę, która pozwoliła nam zachować tą tradycję budowy tego instrumentu, który naprawdę dzisiaj już jest raczej eksponatem niż takim instrumentem, który będzie koncertował. Ale odbywają się konkursy właśnie gry na dętych instrumentach pasterskich w Ciechanowcu, które jesteśmy uczestnikami od trzydziestu czterech lat. Nasi grajkowie zdobywają tam laury. Także jest to, była to piękna inicjatywa i za to wielkie, wielkie dzięki pani dyrektor składam. Najpierw z kawałka drewna, czyli tutaj jak mamy już przygotowaną, wyciętą kantówkę, no to potrzeba odmierzyć wielkość tego instrumentu, czyli bazuny. My będziemy robić dwumetrową. Tutaj zaznaczamy, odmierzamy. Następnie tą końcówkę trzeba odciąć. Następnie z tego kawałka, który już mamy przygotowane do bazuny, musimy nadać teraz kształt rozciągniętego, bardzo długiego stożka, czyli może to być sześciokąt, ośmiokąt, taki właśnie stożek ostry, żeby można było później z niego wyrobić tą bazunę. Teraz wkładamy to w specjalnie przygotowany przyrząd, który nam pozwoli wymodelować już całkowity kształt bazuny. Mozolnie, heblem, można ręcznie, można elektrycznie, tak żeby była już wykształcona bazuna. Następnym etapem będzie przepiłowanie wzdłuż tej bazuny na pile.
Następnie będziemy musieli wydrążyć w środku również stożkowy taki stożek, żeby po prostu powstała w środku tuleja. I to tutaj mozolnie będziemy dłubać dłutem. Niektóre części elementu to dłutem ręcznym, a niektóre dla ułatwienia tym dłutem tutaj elektrycznym. Po wydłobieniu oczywiście musimy to wyszlifować. No i do tego używamy papieru ściernego, po prostu żeby powierzchnia w środku była bardzo gładka, bardzo idealna, tak żeby powietrze, które wtedy będzie zadęciem, żeby miało ułatwiony przepływ, żeby nie zatrzymywało się i nie zamy-, nie załamywało się w środku przez jakieś nierówności. Dlatego dokładnie musimy to wyszlifować. Po wyszlifowaniu trzeba tą część wylakierować, no, żeby nadać temu jeszcze bardziej poślizgowy taki element, żeby to po prostu było bardzo takie gładkie. I wtedy te dwie części musimy skleić. Po prostu smarujemy klejem do drewna i opaskami ściskamy tak, żeby wyschło. No, po wyschnięciu, żeby troszeczkę nadać temu kolorytu, no to malujemy tą bazunę bejcą, lakierujemy, no i później już tylko ozdabiamy opaskami. W tym wypadku są to opaski zrobione ze sznurka. Jest to taki element dekoracyjny, żeby po prostu ładnie taka bazuna wyglądała. No i wtedy już tylko wystarczy, żeby w nią zagrać.
Bardzo się ucieszyłem, kiedy wśród uczestników tego projektu były panie. Dlatego, że one jako pracownice kultury, jako animatorki kultury poznały budowę tego instrumentu i w związku z czym będą mogły przekazywać tą wiedzę dalej. Po prostu w niektórych sytuacjach będą po prostu już no, na miarę ekspertek. Dlatego bardzo byłem uradowany, kiedy mogłem współpracować z tymi paniami. No oczywiście dla takiej kobiety wykonanie niektórych czynności naprawdę było trudne, bo na co dzień, wiadomo, nie mają nigdy kontaktu z takimi narzędziami, ale tutaj przy mojej pomocy, przy realizacji tego projektu zobaczyły poszczególne etapy i to właśnie zaowocuje późniejszą wiedzą na temat tego instrumentu. Nie? Po prostu nie będą już w tym temacie nie wiedzą, tylko będą ekspertami. No, spotykamy się już na zakończeniu naszego projektu. Pamiętamy, żeśmy robili już diabelskie skrzypce, burczybas, no i pozostał nam jeszcze ten trzeci instrument, który jest również przypisany wyłącznie Kaszubom, jest to bazuna. Poznaliście tajniki, jak się bazunę wykonuje. No i dzisiaj na potwierdzenie tych wszystkich warsztatów chciałem Wam wręczyć certyfikaty takie, które potwierdzają, że Wy znacie się na tym kaszubskim instrumencie.
Jaja.